Witam kochani po raz kolejny. Czasy mamy bardzo niebezpieczne. Za wschodnią granicą Polski toczy się wojna. Wszyscy mówią o tej wojnie bez przerwy niemalże. Powtarzają i odmieniają na wszystkie możliwe przypadki. Czy sądzicie, że gdyby wojna przyszła do nas, do Polski, potrafilibyście sobie poradzić w takim wymiarze indywidualnym? Bo jeśli sądzicie, że ktoś was obroni, to daj Boże, żeby tak było, po to mamy armię polską. Ale w czasie kryzysów, klęsk żywiołowych, no to przede wszystkim wy musicie sobie umieć radzić w wymiarze indywidualnym i w tym wymiarze, który dotyczy prowadzenia biznesu. Czy jesteście w stanie określić swoje zasoby krytyczne? Czy umiecie je zabezpieczyć? Czy umiecie zachować ciągłość funkcjonowania firmy? Zdywersyfikować ryzyka związane z sytuacjami nadzwyczajnymi. Nie przypuszczam. My mamy w Polsce bowiem takie generalne przekonanie, że ktoś nas zawsze uratuje. Kiedyś funkcjonowała w Polsce obrona cywilna, została zlikwidowana w momencie, kiedy stanowisko szefa obrony cywilnej kraju zajął komendant główny Państwowej Straży Pożarnej. Powód był jeden. Strażakom wydawało się, że obejmują Królestwo Niebieskie z olbrzymim budżetem, ponieważ zawsze za zadaniami idą pieniądze. No tak się jednak nie stało. Na koniec dnia ustawa o obronie ojczyzny w ogóle tę obronę cywilną wyeliminowała. Mamy w Polsce Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy, który dysponuje na stałe ponad 20 tysiącami samochodów i 11 tysiącami strażaków Państwowej Straży Pożarnej i strażaków ochotników. Z 700 tysięcy strażaków ochotników w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym przewidziano do działania te parę tysięcy. Czy sądzicie, że te 10, 12 czy 15 tysięcy funkcjonariuszy Straży Pożarnej i druhów Ochotniczej Straży Pożarnej zapewni bezpieczeństwo cywilne, ochronę zabytków, grzebanie zmarłych? W sytuacji takiej jak wojna dla 38-milionowego narodu? No przypuszczam, że nie. Nie zdawajmy się więc na zrządzenia losu, na dobrą kondycję lub złą kondycję służb, na to, czy są dobrze zarządzane i czy potrafią się koordynować. Bo od razu wam powiem, nie potrafią. Nie ma bowiem do tego narzędzi w Polsce. Więc jeżeli nie chcecie być zdani na łaskę losu, zapraszam do Instytutu Zarządzania Ryzykiem. Mamy tam materiały, które pozwalają lepiej zrozumieć rzeczywistość w sytuacjach kryzysowych, przygotować się w wymiarze indywidualnym i w tym wymiarze, który dotyczy firm, na tego rodzaju sytuacje. Tworzyłem podwaliny polskiego systemu zarządzania kryzysowego. Uczestniczyłem w większości ćwiczeń natowskich i Unii Europejskiej związanych z zarządzaniem kryzysowym. Zarządzałem w tych sytuacjach. Nie jestem teoretykiem, jestem absolutnie praktykiem. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Mówił do Was Pan od Bezpieczeństwa, Mariusz Furmanek, Instytut Zarządzania Ryzykiem.